Dzień dobry Państwu, Niemagister Zarzycki. Dzisiaj w Staszowie odbywa się turniej badmintona i ten turniej ma silną obsadę. Między innymi dowiedziałem się, że na tym turnieju występuje człowiek, który zawodniczo, no prawie że zawodowo uprawiał badmintona, był w kadrze Polski nawet. Proszę się przedstawić i powiedzieć troszkę o swojej drodze sportowej.
Nazywam się Sebastian Sado, pochodzę z Ropczyc. Tam zacząłem swoją karierę, przygodę z badmintonem w trzeciej klasie podstawówki. Trenuję już od trzynastu lat, od trzech lat już troszkę mniej. Zająłem się trenowaniem innych ludzi. Do tej pory przez te wszystkie lata zdobyłem czternaście medali Mistrzostw Polski, dwa medale Mistrzostw Polski akademickich i pięć lat spędziłem w kadrze Polski. No i tak jak mówię, teraz wraz z klubem K S B A T Kraków zacząłem prowadzić treningi dzieci, amatorów, organizujemy różne obozy i szkolenia.
Powiedz, jak oceniasz tutaj poziom tego turnieju i tych staszowskich naszych zawodników? Są, są to amatorzy, to są to ludzie, którzy trenują po prostu tak po godzinach, ale są to amatorzy bardzo zapaleni do tego sportu.
Wbrew... Tak.
Znam, znam przynajmniej kilku, którzy naprawdę poświęcają sporo czasu i sporo energii na doskonalenie swoich umiejętności.
Tak. Właśnie wróciłem prosto z Głubczyc, prowadziłem obóz właśnie dla takich amatorów i powiem szczerze, że tutaj wybrałbym kilku, którzy prezentują dużo wyższy poziom niż ci, których tam zacząłem szkolić. Widać, że mają chęci, że to jest ich taka, można powiedzieć, pasja. I ja bym na przykład zalecał, żeby, bo słyszałem, że nie ma tutaj trenera w Staszowie, więc żeby właśnie sprowadzić sobie kogoś, żeby ktoś im pokazał, o co w tym wszystkim chodzi, bo uczą się sami i powielają błędy, nie? Ale ogólnie jak na samouków to są bardzo dobrzy.
Już na Rio jest za późno, żeby wystartować, prawda? Ale kto wie, czy za cztery lata ktoś ze Staszowa, z tych, zwłaszcza z tych młodszych, z tego młodszego narybku się nie pojawi w Rio na przykład.
No jeżeli jest tutaj e, młodzież zapalona, chętna, to może nie za cztery lata, ale osiem, dwanaście i można myśleć.
A może ty raz na jakiś czas byś tutaj wpadał do Staszowa i coś pokazał yy, jako trener?
E, jeżeli tylko, jeżeli tylko znajdzie się osoba, która, która będzie chciała coś zorganizować, to nie ma problemu, biorę koleżankę z Ropczyc, Asię Stanisz. Teraz e, została wicemistrzynią Polski seniorów. E, rozmawialiśmy wstępnie na temat prowadzenia takich właśnie kursów, szkoleń wyjazdowych i jest bardzo pozytywnie do tego nastawiona.
Ja tutaj niedawno oglądałem twój mecz na, na hali obok, za ścianą, w której grałeś z jednym z zawodników staszowskich, takim wysokim, yy, moim dobrym znajomym i mecz wygraliście, prawda? A z parą, z parą taką, która też y, trenuje, czy trenowała przynajmniej sportowo badminton.
E, tak, ale to w moim przypadku tutaj <laughs> myślę, że kondycji nie mam już dobrej, bo nie trenuję, mówię, trzy cztery lata, ale e, dużo robi doświadczenie, nie? Ja jeździłem na bardzo wiele turniejów, już ta ręka inaczej chodzi niż u starszych zawodników, także...
Ja, jakie było twoje największe osiągnięcie sportowe?
E, największe osiągnięcie to myślę, że brązowy medal Międzynarodowych Mistrzostw e, Czech.
E, to było miejscowość Orlowa Lutyne w Czechach. E, bardzo mocno obsadzony turniej. E, też byliśmy, byłem z kolegą w deblu jednym z najmłodszych uczestników. Oprócz tego no to te kilka złotych medali Mistrzostw Polski w mikście w juniorach, które udało mi się zdobyć.
Powiedz, czy badminton jest dobrą dyscypliną sportu dla takich amatorów, którzy po prostu chcą się po pracy czy po, po nauce rozerwać, odpocząć, trochę się odstresować, ruchu zażyć.
E, jak, jak, naj, jak najbardziej. W Warszawie bardzo mocno to ruszyło. Po prostu utworzyło się już, nie wiem dokładnie, ale pięć albo sześć akademii badmintona. Jest to bardzo mocno rozwinięte. Ludzie jeżdżą po czterdzieści pięćdziesiąt osób na, oso- na obozy. Są to lekarze, prawnicy, ale również inni ludzie. Po prostu zwykli amatorzy, którzy przychodzą z ulicy, idą na pięć treningów, po prostu łapią takiego bakcyla, że od razu z miejsca obozy, treningi trenują z najlepszymi w Polsce. Także jak najbardziej to jest bardzo dobre.
A słuchaj, trenując tak po amatorsku, bez trenera, czy można się nabawić jakiejś kontuzji? Na co trzeba zwrócić uwagę, żeby, żeby tego uniknąć?
Pierwszy podstawowy błąd u wszystkich yy, takich amatorów, którzy trenują sami, przychodzą bez rozgrzewki.
No tak.
Zaraz mamy naciągnięte achillesy, rzepki.
Łapie się kometkę, łapie się kometkę, łapie się rakietę i już się chce grać, a to, a to nie tak powinno być.
Tak, tak. Najważniejsza rozgrzewka. Dobra rozgrzewka, jakieś dwadzieścia minut to jest minimum. Mówię, najważniejsze kolana, stopy, ścięgna Achillesa, e, przedramiona, nadgarstki to i plecy. To są te miejsca, gdzie naj, najwięcej kontuzji występuje.
Czy jest jakaś strona internetowa, która takie rozgrzewki i taki trening amatorski potrafiłaby udoskonalić?
E, polecam e, poszukać sobie na Facebooku Akademię Trenerską Jarosława Suwały. E, to jest akademia akredytowana przez Polski Związek. Tam e, można znaleźć zarówno filmiki, jak i instrukcje, jak się rozgrzewać, również kroki, e, jak, jak chodzić po boisku. E, my też z Asią Stanisz planujemy właśnie ruszyć z cyklem takich filmów, więc jeżeli coś będzie, na pewno tutaj pokażemy.
Jako zawodnik badmintona na pewno interesowałeś się występami naszych zawodników w Rio oraz ogólnie występami badmintonistów na, na Igrzyskach Olimpijskich.
Mhm.
Jak byś skomentował tą imprezę pod tym kątem?
Yy, najbardziej szkoda właśnie miksta Roberta Mateusiaka i Nadii Zięby, którzy w tym roku również zakończyli udział na ćwierćfinale w walce o medal. Również cztery lata temu mieli dwie lotki meczowe w meczu o medal, nie udało im się. Myśleliśmy, że tym razem się uda, ale również no, zawodnicy z Malezji okazali się niestety mocniejsi.
Czy kiedykolwiek na zawodach spotkałeś się z nimi osobiście i miałeś przyjemność grać?
Tak, raz grałem z nimi na Mistrzostwach Polski Seniorów w Głubczycach miksta z koleżanką z Suchedniowa.
No proszę, czyli po prostu gdyby nie, gdyby nie twoje inne plany, gdyby nie jakieś ewentualnie kontuzje i tak dalej, to kto wie, czy nie towarzyszyłbyś tym zawodnikom właśnie w Rio, nie?
O.
<laughs> Ale, ale wtedy niestety, ni niestety nie byłbyś na turnieju w Staszowie, więc Staszów wygrał z Rio w tym wypadku.
Tak, no właśnie.
Był jakiś, był jakiś palec opatrzności, żeby, żeby to sprawić, prawda?
Tak się składa, że... No tutaj akurat umówiliśmy się z kolegą z obozu z Głubczyc, że przyjadę z nim, poprowadzę go w grze, o co chodzi, tak bardziej dla zabawy.
Znaczy kolegą ze, Sta ze Staszowa, prawda?
Tak, kolega jest ze Staszowa, trenował z nami w Głubczycach na obozie.
Który jest zapalonym badmintonistą.
Zapytał mnie, czy nie przyjadę z nim na turniej, żeby pokazać mu, o co chodzi w deblu, w singlu, więc bez problemu się zgodziłem.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję i życzę sukcesu w pracy trenerskiej tym razem.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, jest godzina dwudziesta czwarta dziesięć w nocy. Turniej zaczął się o godzinie osiemnastej, także już wszyscy są z, z,
zero dziesięć, powtórka, zero dziesięć.
tak, zero dziesięć. Aha, godzina zero dziesięć. Słusznie, słusznie. Więc ścisłość nawet o tej, o tej porze jest stosowna. Więc organizatorzy są już zmęczeni, ale szczęśliwi, że turniej, turniej układa się bardzo dobrze. Frekwencja była bardzo duża, poziom jest wysoki. Chciałem zapytać tutaj pana, który jest członkiem władz polskiego badmintona, jak pan ocenia ten turniej i co pan sądzi o rozwoju badmintona w takich niedużych miasteczkach jak Staszów?
Mam być miły czy szczery?
Proszę o jedno i drugie.
Dobrze. Więc w związku z tym, że yy, i przyjeżdżam tutaj wielokrotnie do Staszowa, muszę stwierdzić z wielką przyjemnością i rozkoszą, że badminton rozwija się doskonale. Dzięki takim ludziom, co tutaj siedzą, Bartek, ten co tam chodzi, ależ wyszedł, i młodzieży, która bardzo chętnie przychodzi i gra sobie w tego badmintona. Jest to fantastyczne pod wieloma względami. Nie siedzą przy telewizorze, tylko się ruszają. A badminton jest najwspanialszą dyscypliną ogólnorozwojową, ponieważ wszystkie mięśnie pracują, dosłownie wszystkie. A najlepiej to powinno dla dziewczyn, bo, bo mięśnie pośladków tak pięknie pracują, tułów, bark, nóżki, no później dziewczyny jak sarenki wyglądają. Wszystkie. Dużo młodzieży jest, dużo projektów, władze, władze tutaj się udzielają, pan dyrektor też, zawsze sala jest gotowa do dyspozycji, bardzo wspaniale. Marzenka też jeździ nie tylko tutaj, ale po innych szkołach, rozwija tego badmintona. Będziemy chcieli teraz, żeby w nagrodę młodzież ze Staszowa pojechała na Ogólnopolski Dzień Badmintona, który będzie ósmego września na Stadionie Narodowym.
Ósmego, nie dziesiątego?
ósmego chyba.
Dziesiątego.
Dziesiąty?
Dziesiąty.
No to dziesiątego. To, to tam taka mała różnica.
To się ustali.
Ustali. Dziesiątego na sto procent teraz. No będzie pięćdziesiąt kortów tam. Młodzież będzie mogła sobie pograć i nie tylko młodzież. Dużo szkół jest w badmintonie. W ogóle województwo świętokrzyskie bardzo pięknie i prężnie rozwija się w badmintonie. Mamy dziesięć rejonów rozgrywkowych, bo mamy Ligę Szkół Podstawowych, Gimnazjalnych, mamy Ligę Żaków. Żaków to znaczy się jeden trzy, jeden cztery. W czternastu szkołach jest innowacja pedagogiczna, czyli trzy godziny tygodniowo badmintona. I ja myślę, że w pewnym momencie to zacznie przynosić efekty. A najwspanialsze to jest to, co powiedziałem, że młodzież ma zajęcie, rusza się.
Przez to nie ma otyłości, jest zadowolenie. No, to jest coś pięknego i niedrogie pieniądze.
Jeszcze na koniec wywiadu, jakby pan się przedstawił i powiedział, jaką funkcję pan pełni w Związku Badmintona, bo ja jestem zupełnym amatorem, więc wiem tylko, że pan jest jednym z tych, którzy dowodzą tą dyscypliną sportu w Polsce, a ona się rozwija pięknie.
Ale jednym.
Rzeczywiście to nawet w Rio było yy, o tym słychać.
W Rio, w Rio?
Tak.
A, no tak, ład, ładnie, ładnie.
Znaczy słychać było o, o polskim badmintonie, że ja jako amator taki zupełny, ale słyszałem w radiu, bo ja telewizji nie oglądam, że yy, para w mikście tam miała duże szanse medalowe, prawda?
Yy, tak, Zięba i Mateusiak to jest para taka eksportowa, którzy przegrali no, w ćwierćfinale, ale pięknie zagrali. Pięknie zagrali z... No właśnie, nie przerywa się starszym.
Z jakąś azjatycką parą, zdaje się, prawda?
Tak, tak, z, z Hindusami. Ale to nie o to chodzi. Mateusiak to na swój wiek czterdziestolatka to zagrał fantastycznie, wspaniale. Mieli szansę, no niestety dużo energii w grupie spożytkowali, żeby wyjść z grupy, ale to myślę, że to jest fajna sprawa. Bardzo ładnie Adrian Dziółko zagrał. To jest nasz olimpijczyk z województwa świętokrzyskiego. Uczył się badmintona w Kielcach. Jego pierwszym trenerem był pan Andrzej Kowalski. No a później już zaczął taką zawodniczą, zawodową karierę i, i, no i są efekty tego. Natomiast u nas jest też fantastyczna sprawa, ponieważ mamy przeszkolonych około stu trenerów, instruktorów. Mieliśmy w naszym województwie shuttle time, czyli to jest takie wprowadzenie badmintona do szkół. Mieliśmy w tym około stu sześćdziesięciu szkół. Część się wykruszyła, ale gdzieś tak około stu dwudziestu zostało. Młodzież się bawi, zadowolona jest. Także ja tylko chciałem podziękować wszystkim członkom zarządu Świętokrzyskiego Związku Badmintona, władzom, samorządom, którzy, którzy wspierają, propagują tą dyscyplinę sportu. Znaczy ja mówię o tej akurat, bo to jest nasza ukochana dyscyplina, ale w ogóle sport, że jest rozwijany, to jest pięknie.
To jeszcze jakby pan przedstawił się na koniec, żeby wszyscy wiedzieli.
Zbigniew Wojciechowski, prezes Świętokrzyskiego Związku Badmintona i wiceprezes Polskiego Związku Badmintona.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Proszę Państwa, teraz dwóch najlepszych zawodników turnieju w Staszowie, finalistów, zwycięzca, ten zawodnik w białej koszulce oraz drugie miejsce, srebrny medal, zawodnik w okularach. Jeden reprezentuje, reprezentant Polski były, a drugi reprezentant Staszowa w tej W dyscyplinie sportu. Powiedzcie panowie coś na temat tego turnieju i na temat wyników jego ostatecznych.
No wyniki mamy dobre.
Tak.
Mamy pierwsze miejsce, drugie miejsce.
Pierwsze miejsce, drugie miejsce.
Przyjeżdż- Przyjechaliśmy razem, obstawiliśmy całe podium.
Pierwsze miejsce w deblu. Przyjechaliśmy razem, gramy pierwszy raz.
Tak.
Gramy pierwszy raz, więc inne pany grają ze sobą latami, więc nie było łatwo, ale fajna zabawa. Ciekawy turniej.
Czyli krótko mówiąc zmęczeni, ale szczęśliwi.
Tak.
I teraz, ponieważ jest godzina już pierwsza w nocy, po pierwszej, idziemy wszyscy na odpoczynek nocny, prawda?
Tak.
Bardzo dziękuję. Panowie, obserwowałem wspaniałą waszą grę. Wy w deblu zajęliście trzecie miejsce, prawda?
Zgadza się.
Powiedzcie coś o tym turnieju, o emocjach, o wysiłku.
Turniej jest organizowany przez OSIR, yy, OSIR
Staszów.
No, to, to wi wiadomo.
Staszów. Bardzo fajnie, tak? Jest, można sobie pograć, pobawić się. Dobra zabawa.
No, praktycznie codziennie są treningi dla chcącego nic trudnego.
Przez wakacje oczywiście, tak?
A jak, jak długo trenujecie już badminton?
Półtorej roku.
Dwa lata. Ja trochę dłużej.
To naprawdę wspaniałe osiągnięcia i wspaniały tutaj poziom prezentujecie.
Szczerze mówiąc, to debla graliśmy drugi raz w życiu razem.
No, znaczy no, drugi raz.
Bo ja obserwując was przypuszczałem, że graliście wcześniej w jakimś klubie badmintonowym,
Nie.
Nie, nie, nie.
a tu wygracie tylko tutaj sobie po prostu.
Niestety. A bardzo by się przydał tutaj klub, żeby można uczestniczyć w zawodach wyższej klasy.
Bardzo się cieszymy, że zajęliśmy trzecie miejsce. Pierwszy raz.
Gratulacje.
Sukces, jak najbardziej.
Dzień dobry, nazywam się Michał Stebnicki. Do dziewiętnastu lat trenowałem w klubie Technik Głubczyce. Właśnie pochodzę z Opolszczyzny. Niedawno się przeprowadziłem do Kielc. Aktualnie jestem mistrzem Polski Służb Mundurowych. Trenuję na co dzień w klubie U K S Ćmińsk. To jest taka mała miejscowość w powiecie kieleckim. Oprócz tego mam zajęcia z młodzieżą
W Kielcach?
w Zagnańsku. W Zagnańsku dwa razy w tygodniu.
Aha.
No i tam mniejsze lub większe sukcesy z tą młodzieżą jako trener też odnoszę.
A tutaj w naszym turnieju w Staszowie zająłeś trzecie miejsce. Gratulacje.
E, tak, zająłem trzecie miejsce indywidualnie.
Indywidualnie, tak?
Trafiłem właśnie w półfinale na Sebastiana Sado, który dzisiaj był na pewno lepiej dysponowany. E, cieszę się, że na takie turnieje jak tutaj do Staszowa przyjeżdżają takie osoby już, które grały w kadrze, które reprezentują wysoki poziom, tak, w kadrze Polski, które reprezentują wysoki poziom.
W kadrze Polski.
No i jest to zawsze możliwość jakiegoś sparingu z dobrymi zawodnikami. Dlatego mam nadzieję, że ten turniej staszowski będzie się jeszcze bardziej rozwijał i może będą przyjeżdżać coraz więcej zawodników aktualnych lub byłych kadrowiczów. No i to jest, myślę, dobry kierunek.
A jak ci się grał na tej hali? Czy tutaj jest dobre podłoże, do, do, dobre oświetlenie, otoczenie i tak dalej?
Powiem szczerze, że na szczęście ten turniej dopiero zaczęliśmy po południu i już tego słońca nie było, no ale z tego co słyszałem, to jednak W godzinach takich popołudniowych jest tu jednak trochę złe oświetlenie, ponieważ rano świeci z jednej strony hali, no i po południu niestety z drugiej strony hali, zanim słońce zajdzie, więc na pewno to utrudnia grę.
No bo, no bo jest to taka hala ogólnosportowa, prawda?
I
Nie, nie, nie dostosowana do badmintona specjalnie.
tak jest, no ale myślę, że jeżeli chodzi o dostosowanie tej hali do badmintona, to nie, nie byłyby, myślę, zbyt wielkie koszty, bo wystarczyłoby tylko te okna zakryć jakąś kotarą i myślę, że to by w zupełności wystarczyło, jako, albo ewentualnie reklamą sponsorów, bo też czasami może jakiś sponsor się zdarzyć, żeby chciał się zareklamować na tej hali, to wtedy by od razu ta reklama mogła przysłaniać te okna.
Bardzo dziękuję.
Proszę.
I Stepnicki.
Brawo.
Dawaj. Dziękuję.
Gratuluję jeszcze raz.
I zwycięzcami tego turnieju w kategorii debel mężczyzn zostali pan Bartłomiejczuk i nasz gość wyjątkowy, dziękujemy, pan Sado.
Dziękuję bardzo. Brawo, brawo, brawo!
Brawo. I kategoria singiel mężczyzn. Pierwsze miejsce, panowie, bo my nie wiemy. Pan Sebastian Sado. Pierwsze miejsce, tak?
Pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce, przepraszam, tak zaczęłam od, od, od pierwszego.
Od trzeciego może.
No tak, ale tak. Drugie pan.
Już zaczęliśmy od pierwszego.
Bartłomiejczuk.
I pan. A trzecie?
Stebnicki.
Drugie miejsce.
Michaś.
Pan Łukasz Bartłomiejczuk. I trzecie miejsce pan Michał Stebnicki.
Trzeba by na pewno.
Dziękujemy i gratulujemy wytrwałości i siły.